Zadanie trzydzieste drugie. Oblicz sumę wszystkich liczb trzycyfrowych zapisanych wyłącznie za pomocą cyfr jeden, dwa i trzy, wiedząc, że cyfry mogą się powtarzać. Zaczynamy od wypisania sobie zbioru cyferek, z którego będziemy czerpać i budować nasze liczby. Cyfry mogą się powtarzać, a zatem od czego zacząć? Dobrze jest wiedzieć, ile takich cyfr, ile takich liczb będzie. Bardzo łatwo to możemy obliczyć. Nasza liczba trzycyfrowa ma trzy miejsca, na tym mamy trzy, możli usta-, trzy możliwości ustawienia, y, cyferki, bo tu jest, może być jeden, dwa lub trzy, tutaj również trzy i tutaj tak samo. Zgodnie z regułą mnożenia otrzymujemy wszystkich liczb dwadzieścia siedem. Y, I co teraz? Macie bardzo niewiele, y, wszystkich elementów, dwadzieścia siedem. Zatem będziemy w stanie wypisać wszystkie te elementy i proponuję je wypisać i na piechotkę dodać. Będzie to najpewniejsza metoda. A zatem zacznijmy wypisywać te liczby, od razu będę zapisywał w postaci sumy. Na początku ustawmy najpierw jeden, a więc mamy jeden, jeden, jeden plus jeden, jeden, dwa plus jeden, jeden, trzy. Potem jeden, dwa, jeden, jeden, dwa, dwa, jeden, dwa, trzy. Potem jeden, trzy, jeden, jeden, trzy, dwa, jeden, trzy, trzy. A zatem widzicie, dosyć szybko to można wypisać, z tym, że system przyjmujemy jedyneczka na początku. Po dodaniu otrzymujemy taki wynik tysiąc dziewięćdziesiąt osiem. Teraz mm, drugi mm, rodzaj liczb z dwójeczką na początku. A więc będzie, wszędzie będzie dwójeczka, natomiast co będzie dalej? No to, co było wcześniej za jedyneczką. A zatem możemy nawet przepisywać pierwszy wiersz, tylko pamiętamy, żeby dwójkę postawić na początku. Po dodaniu otrzymujemy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem i podobnie trzecia grupa liczb, tym razem z trójką na początku. Po dodaniu otrzymujemy dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt osiem. Ile teraz będzie wynosiła, mm, liczba wszystkich takich cyfr? Oczywiście liczb. Trzeba oczywiście to wszystko dodać do siebie, co nam da, e, wynik pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. A zatem, e, jeśli jest niewielka liczba wszystkich możliwości, naprawdę proponuję wszystko wypisać, wtedy będziecie widzieć te elementy i na piechotkę przy użyciu kalkulatora dodać. Dziękuję.